Witam. Resident Evil osiem Village. Eee, jesteśmy pechowi, to już się dowiedziałem. Babuszka mnie śledzi. No a, e, byliśmy, doszliśmy do domu Luizy. E, dom Luizy nie wytrzymał naszej e, e, zajebistości. <laughs> I wziął się, zjarał. No na kurde. I wyszliśmy teraz z tamtego domu. I wpadliśmy na babuszkę, ale ona, widzę, ma jakieś e, swoje jakieś lewe jazdy. Ej, baba! Baba! Baba, ba. Baba, ba ma jazdy. Dobra, no to co, nie będę przyciągał, nie będę. W sumie walić, kurde, mój kanał, będę gadał jak chcę. Yy. Tak, tam zepsuliśmy wyjścia, tu zepsuliśmy, tam doszliśmy. Zapisane jest, drzwi otworzymy, może coś się odblokuje. Chociaż teraz będziemy szli do z tego, jak nazywa, do zamku Dimitrescu. Czy tak się mówi inaczej, Dimitrescu, czy coś. Yy.
Nothing but blood and death.
Kurde, nie oglądałem, jak ktoś gra w tą grę, ani nigdy nie grałem w tą grę i mam takie... Zaraz się wpierdzielę i zaraz będę yy, krzyczał. Rony. Bo to. Tak? Jebut, o. Palić cię. To za wronę dostałem tylko... Tylko, tylko... Poluj zwierza. Z historii? Wow. A ja bym tu chciał wleźć teraz i tu by na przykład był y, ostatni Mohikanin i co teraz? Jest tu coś? Czy tylko tak po prostu dali? Spacja blokujemy. Czyli tu nic nie ma. Mhm. Po co ten żółty kabel tu?
Żółty kabel. Dobra. No nie, no nie ma, Boże, Jesus Christ. Chodził. W górze coś jest. Nie, na pewno w górze nic nie ma. Tam i tutaj, kurde. Dają mi łamigłówki do myślenia. O, ma ten znajomy mnie uprzedził, że ta gra ma kilka łamigłówek i to jest naprawdę przekombinowane. Czemu? Ale nie, w sumie gram w tą serię mm, już trochę. No, jakoś nie miałem problemów z łamigłówkami. Z łamigłówkami. Uff. Jaka fajna zabawa świateł, kurde. Idźmy do ten. A ja mam nóż. Zaraz coś mnie udupi, nie? Normalnie włos mi się jeży na karku i wiem, że coś zaraz się stanie. Ta brama, kurde, jakaś opancerzona. Jabłko, wino. Mnie zeźrę, to tylko się zdziwię. Zamknięte z drugiej strony. Dobra. Wampir? Czy ktoś... Ktoś się zjawi na pewno. Nam przeszkodzi.
Well, well.
What the fuck?
Didn't think anyone was left. You must be pretty tough, huh?
Nie, po prostu jestem leniwy, nie chciałem wychodzić.
Fuck are you? You're not local.
Przyszłem po żarcie i twoje wino. Eee!
Mother Miranda is gonna love you.
Tak od razu prętami rzucasz? <laughs> Też tak umiem. Też się brecham bez sensu. Dobra. Pośmiejemy się później. Chłe, chłe, kurwa. <laughs> Te śrubki ci się luzują.
Quit your whining. We're almost there. <laughs>
Daleko jeszcze? <laughs> Nie mogę się powstrzymać.
The man is of no real use to anyone else, and my daughters do so love entertaining foreigners.
U, jaki fajny głosik. Pogadaj do mnie trochę.
Furthermore, I can assure you I do not trust the moral of House Dimitrescu.
What the fuck is this?
My daughters and I do
Ło, ma do... To ta żaba. Kurwa, kum kup. Nie wiem, jak żaby robią. Kum, łebek.
You mean...
Jak żaby.
Shut the fuck up!
Gdzie? Shut the fuck up.
Where? You mean you'll screw around with him in private once you're done?
O, to tam jeszcze jedna babka siedzi.
Give him to me, and I'll furnish one everybody can enjoy.
Kurde, nawet nie zauważyłem. O, to jaka wielka po lewej.
Ugh, so gauche. What do we care for bread and circuses?
Gość.
The man thing's suffering is a show.
Manting.
Yak, yak, if a man's dick is cut off in the castle, blah, blah, blah.
I've heard all your arguments.
Przyjdę do ciebie, zobaczysz. Obiecuję ci to.
Some of you were less persuasive than others, but I've made my decision. Heisenberg, the man's fate is in your hands.
Mother Miranda, I must protest.
Ale ona wielka.
Heisenberg is but a child, and his devotion to you is questionable. Give the mortal to me, and I will ensure he is ready.
No, ale wyglądasz.
Shut your damn hole! And don't be a sore loser! Go find your food somewhere else.
Quiet now, child.
Uuu.
Adults are talking.
I'm the child.
No, ci dorośli rozmawiają.
You're the one who's arguing with Miranda's decision.
You wouldn't know responsibility if it was welded to that hammer.
Oh, keep growing. One day your head might actually fit your ego.
Nie.
Hey, don't I get a say in this?
Ja mam przewidzenie, czy tam ktoś...
My decision is final. There will be no argument. Remember from whence you came.
Bożeż ty.
Thanks.
Ile upiorów.
Lycans and gentlemen, we thank you for waiting.
Czemu oni tak dziwnie wyglądają?
And now let the games begin.
Jakby mieli maski, czy coś takiego?
Let's see what you're...
Ty gościu, w ogóle ciebie nie słuchałem. Co ja mam robić?
No, wait!
Co ja mam robić?
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Ja cię warknę. Run Forest. O.
Showtime!
No ale dali mi czasu, miałem... Miałem uciekać, kurde, a...
Jesus Christ!
That's right. Run for your life.
Ciekawe jak. Nie tu.
Very nice, Ethan.
Jesus Christ, nawet nie mam... No i dziadek przyszedł. Mikołaj. Jak ty masz? Też babuszka? Zarośnięta. Mikołaj? Dostałem w łeb. Między nogami dawaj! Jehu. Bombki zobaczyłem tylko. <laughs> No i dupa, po zabawie. Już zamknęli mnie w klatce. Wcale nie, Fuchs. No wstawaj się, rozglądasz, baranie. Już widzę dziurę. No.
My word. You truly are as strong as they say. Oh, you didn't think I Let you get away, did you? Gotta keep
Sprawdźmy tą dziurę. Jak zginę, to najwyżej.
So now it's time for the beautiful,
Nie mogę kucać? Mogę kucać.
finale.
What the fuck?
Nothing like fresh American ground beef!
Uff. Uff. Normalnie się zgrzałem. Ciepło mi się zrobiło.
Those freaks have Rose?
Uciekli z kopalni. Fajnie, tylko trzeba było powiedzieć, że Jesus Christ. Mi dalej nie pasuje. Tylko dwie skrzynki były. A tam ciekawe, czy coś było, czy nie. Eee, na niebiesko się świeci. Czekajcie, bo to... Nóż. Pistolet. No trójkę klikam, no. Mam tylko cztery. Czyli oni wiedzieli, że przeżyłem, bo drzwi zamknęli. <coughs> Tam podczas ucieczki lekkiego laga miałem. Oho, widzę. Ktoś se robił. Prawdopodobnie będę miał tutaj lagi. Nie chcę ich sprawdzać. Prawda czy nie? Ale nie wiem, tam iść? I tak mnie strasznie mnie korci, żeby po, poeksplorować coś. Nie ma nic. Czyli co, oni myślą, że mnie zabili i powyłączali wszystko? Dalej chyba? W głąb? Głąb? A, otworzono. Wow. Co teraz? A walić, idziemy dalej, nie? I tak nie ma nigdzie zapisu. Przecież ja bym chciał bardzo nawet. Ale graficznie jest epicko, nie? Patrzcie na to pochodnie. To niebieski z pomarańczowym. Zajebiście zrobili. To człowiek był? W ogóle nie straszne, nie?
Co jest nie tak z tym miejscem? Nie było, speprzaj wrona. Czysta lej. No kiczowate te wasze strachy. Na wróble. Tamten lepszy był na polu. A nie takie niby z mięsem, a nic nie dają. To to się złączyło. Kim ty jesteś?
Uh, I've been waiting for you, Mister Winter.
Gościu ma czosnek. Dawaj czosnek!
How do you know my name?
I kołki drewniane.
Anyone who is anyone has heard of the likes of you. A hero searching for his daughter.
No. Zabrali mi dzidzie z mieszkania.
Though I must say that castle arouses suspicion.
Yeah, and so do you.
<laughs> I am but a humble merchant.
Ach, skromny handlarz.
Here? Oh, forgive my manners.
Okej.
Call me the Duke. Now to business. Weapons, ammunition, healing salves, anything you desire, I can provide.
Hrabia? What the fuck? Chleb. Czekaj, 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 bo tu... A masz zapis gry? Ej.
You wish to make a purchase? I've gotten some new stock.
To to moje rzeczy, tak? Farby. Cztery tysiące. O Jezu, ale to... To można sprzedawać? Ja nie wiem. Zawalić.
Bits and bobs? I see.
Dobra. Pistolet. Nie. sto tylko, sto dziesięć tylko? Kupuję, czekaj, bo tu dziesięć. I co?
Leave this to me.
Cztery tysiące. Nie stać mnie.
Hmm. To jest dziesięć tysięcy. O kurde, trzy tysiące. Teczka? Zero?
I saw you eyeing that one.
Za zero? Czemu za zero?
Uh-huh.
Ej. Co tu się odwala? Naboje do strzelby. Kurde.
Please come again.
Nie mogę przeładować?
Oh, good. I was just thinking of ways to pass the time.
Nie to. Czemu tylko pięć?
Uh-huh.
Jeden nabój kosztuje tysiąc? Jeden nabój kosztuje tysiąc. Ale...
I'm skilled at all sorts of weapons modifications and will do them for a small.
Nawet się nie, nie opłaca się.
Have a wonderful adventure.
Bo i tak już mi się podoba, no. Dajcie mi zapis i będę happy. Będę. Może, nie wiem, kurwa. Uuu, okay. Wiadomo. Se wlazłem. I zamek tej duży to jest. Zamek Dimitrescu. No to tej dużej. I zaraz będę spieprzał, zaraz.
Could Rose be here?
O matko. Każdy wchodzi do nowego budynku i niszczy. Normalnie. Hrabia. To ten Duke pewnie. Hmm. Trzy córki. Bella, Cassandra i Daniela. A jasne. Pewnie jakieś żaby, kurde, albo co gorszego. pięćset lej. Ja bym chciał z punkt zapisu. Ej, bądźcie tak dobrzy, co? Punkt zapisu.
Pójdę gdzieś, gdzie nie mo-, gdzie nic się nie dzieje. I musimy iść tu. Hello to you. Zamknięte. Pieprzanki. Dzikie dźwięki słyszę. Zdemolujemy jej chatę. O shit. Co to tutaj było? Jest punkt zapisu! Uh, uh, uh. <laughs> Dobra, wiecie co? Zapiszemy tutaj. I dobra. Dziękuję za oglądanie. Jeżeli się podobało, łapka w górę, kciuk, pięta, co wam wygodnie, co macie bliżej. Także do zobaczenia. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie.